Wow, Mia, zobacz, ile tu jest słodyczy! Mega dużo! Tak, tu jest cała góra Kinder Niespodzianek. Wspaniale! Chcę spróbować ich jak najszybciej. Kupmy największy. Kurczę, nie mam kasy. Mia, może dopóki sprzedawczyni nas nie widzi, weźmiemy tego Kindera i zjemy. No dobra. Ale fajnie. To jajko jest takie ogromne i różowe. Normalnie czad. Spróbujmy. Jakie pyszne. Co to za dźwięk? A, chyba nic ważnego. Cześć dziewczyny! To nowy challenge z różowym jedzeniem. Dowiedzmy się, co jest pod waszymi kloszami. Wow, to żelkowy miś. Fajnie. Próbuj. Ach, jak pięknie pachnie. Ojej, nie mogę go ugryźć, jest taki twardy. No dalej. No dobra, będę go po prostu lizać. Wow, w środku są małe żelkowe misie. Fajnie. Muszę je wyjąć. Tylko jak? Mam tu skalpel i pensetę. Zabawmy się w chirurga. Muszę rozciąć brzuch misiowi i wydostać wszystkie małe żelki. Ten ogromny żelek miał w brzuszku pyszniutkie misie. No to będzie mega dobre. Mmm, miałam rację. Mia, co tak siedzisz? Teraz twoja kolej. Zastanawiam się, co ja mam. O jacie, różowy makaron, fantastycznie! Chcę go szybko spróbować. Wezmę troszkę. Mmm, pachnie pysznie. Miam, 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 no rewelka. Och, chcę jeszcze. Mmm, no super. Ojej, zrobiło mi się mega gorąco. Czy to makaron z czerwoną papryczką? To straszne. To jest szalenie ostre. Aj, wszystko w moich ustach płonie. Jane, pomóż mi. O nie, mój żelkowy miś, Mia. Całkowicie go stopisz. Trzeba cię ugasić. No dalej, ugaś się. Dobra, mam tu gaśnicę. Och, Mia, trzymaj się. Na szczęście zadziałało. Tak, zadziałało, ale troszkę przesadziłaś z pianą. Teraz jestem w niej cała i nie mogę się ruszyć. O nie, mój żelkowy miś. Jak ja mam go teraz zjeść? No dobra, spróbuję. Hmm, jest tak samo smaczny, ale w postaci słodkiej kałuży. Mia, jesteś taka zabawna w tej pianie. Mogę otworzyć pierwsza? Co to? Robaki? O nie! Fuj! Jane, a ty co masz? Wow, mam mleko i różowe słomki z czekoladowo-truskawkowymi kulkami w środku. To oznacza, że mogę wypić mleko przez te słomki. Będzie różowe i pyszne. Próbuję. O rany! Jakie dobre! Smakuje mi. Przestań się na mnie gapić. Lepiej zjadaj swoje robale. Mówisz poważnie? Ale to są prawdziwe robaki. Są okropne. Jak mam je zjeść? Boję się ich nawet dotykać. Ble. Ochyda. Fuj. Już mi niedobrze. O nie.
A ja wpadłam na fajny pomysł. Mogę otworzyć słomkę i wsypać wszystkie słodkie kulki do mleka. Teraz moje mleko zmieni kolor na różowy, a smak na truskawkowy. To takie fajne! Wygląda tak apetycznie. Chcę spróbować. O wow! Bardzo smaczne. Mmm. A ja tymczasem wpadłam na pomysł, jak zażartować z Jane. Zobacz, tam jest jednorożec. Świetnie, odwróciłam jej uwagę, a teraz wrzucę te okropne robaki do jej mleka. Mia, tam nie ma jednorożca. No dobra, lepiej skończę moje mleczko. Ojej, coś porusza się w moich ustach. O nie, to robaki! Mia, to ty mi je podłożyłaś. Fuj, zepsułaś mi mleko robalami. Teraz ja sobie popatrzę, jak zjadasz całą miskę robaków. No dalej. O nie, one są okropne. Ale będę musiała je zjeść. Ble, to obrzydliwe. O rany, zaraz ta udręka się skończy. Mia, zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto pierwszy otworzy klosz? Wygrałam. O nie. Mam różowego lizaka, ale w środku jest skorpion. To straszne. A ty co masz, Mia? Skoro ty masz skorpiona, to aż boję się spojrzeć. Wow, mam okulary ze słomek. Super! Pasują mi? Mam też różową kolę. Włożę do niej słomkę. I spróbuję się napić. Wow, ta różowa Coca-Cola tak pięknie leci przez słomki. Co chcesz? Nie no, nie podzielę się z tobą. Zjadaj swojego lizaka ze skorpionem. Najwyraźniej będę musiała go spróbować. Mmm, ten lizak nie jest taki zły. Jest pyszny. Oto ci niespodzianka. Tak, to jest takie pyszne. Zjadłam wszystko. Ojej, zapomniałam o skorpionie. Jest na moim języku. Zabierzcie go. Co za masakra. To wcale nie jest śmieszne, Mia. Mógł mnie ugryźć. Hmm. Wpadłam na pomysł, jak zażartować z Mii. Przetnę jedną słomkę, wtedy nie będzie mogła pić Coca-Coli. O tak. Ale teraz mogę sama się napić. Wow, jest naprawdę dobra. Ej, dlaczego nic nie wlewa mi się do ust? Jane, zniszczyłaś moje okulary i wypiłaś też całą kolę. Jak mogłaś? Ja pierwsza? Super! Co ja tu mam? To chupa chups. W dodatku taki ogromny. Fajnie.
Hmm.
Tylko jakiś taki dziwny? A, już wiem! W środku mam mnóstwo małych chupa chupsów. To nawet lepiej. Pozbędę się opakowań. Ej, Mia! Co ty zrobiłaś? Jestem cała w śmieciach. Przepraszam, Jane. Teraz spróbuję lizaków. Zacznę od tego. Mmm, co za pyszności. Podoba mi się to. Jakie dobre. Super, chcę więcej. Teraz wypełnię usta wszystkimi lizakami. Na pewno nikt wcześniej tego nie robił. Jane, spójrz! Fajnie, co? I został mi tylko jeden chupa chups.
Zaraz, zaraz, chwileczkę. O, ale dobre. O kurczę, nie mogę tego wyjąć. Jane, pomóż mi. Ciągnę, ciągnę. O rany. Udało się. Mia, jak się masz? Mm, nic mi nie jest. Było pyszne. A ty nadal nie otworzyłaś swojego klosza. Wow, to automat z gumą do żucia. Wygląda uroczo. Wyciągnę jedną. I spróbuję. Mmm, jaka pyszna. Podoba mi się. Chcę więcej. Co jest, Mia? Mam się z tobą podzielić? No chyba śnisz. Wszystkie te gumy są tylko dla mnie. Zjem je teraz wszyściutkie. I nadmucham ogromnego balona. Będzie mega duży. Zobaczysz. Już, jeszcze troszkę. Zaraz, zaraz. I jeszcze troszkę. No ja już wiem, co zrobię z tym balonem. Ojej, nic nie widzę. Balon pękł. Fujka. Ochyda, jak mogłaś? Mogę być pierwsza? Hurra! Mam lizaka, jaki fajny! Zdejmujemy pokrywkę. Ups, przepraszam, Mia. Ups. Wow, jakie to jest pyszne! Mmm. Ojej, tam coś jest w środku. Jakiś proszek. Muszę go spróbować. Zanurzę czupa czupsa. Wygląda fajnie. Wow, to jest pyszne. Smakuje mi. Jane, jesteś taka zabawna z tym lizakiem. Wyglądasz jak dziecko. Teraz moja kolej. Wow. A ja mam hubę bubę. Ekstra. Chcę jej szybko spróbować. Najpierw rozwinę całą rolkę gumy do żucia. Świetnie. A teraz będę ją wciągać do ust. Mmm, jakie pyszne. Guma jest taka długa, jest jej tak dużo. Pyszota. Och. O nie. Co to jest? Czy ja mam włosy w ustach? Co za obrzydliwość, ohyda! Chcę aż wymyć całą buzię mydłem. Miałam czyjeś włosy w buzi, a ja mam je teraz na czole. Co za paskudztwo. Przepraszam, nie chciałam. Pilnie potrzebuję lizaka na uspokojenie.